na nagród indywidualnych, poproszę Pana Marszałka ustawa Marka Brzezina, a o pomoc w tym miłym obowiązku poprosimy Panią Marszałek Jolantę Piotrowską. Zapraszamy. Państwo tak pięknie klaszczą, że jak Pani Marszałek się pojawi, można spółdawać jeszcze raz. Pięknie. Mamy już duet. Państwo nie zaśpiewają, ale rozpoczną właśnie wręczanie nagród. W takim razie, szanowni Państwo, nagrodę indywidualną Marszałka Województwa Warmińsko-Mazurskiego za wybitne osiągnięcia w dziedzinie pomocy i integracji społecznej na wniosek Prezydenta Miasta Elbląga otrzymuje Prezeska Elbląskiego Stowarzyszenia Pomocy Humanitarnej imienia świętego Łazarza Nazarus, Pani Izabela Babraj. Dzisiaj pani Izabela nie mogła być z nami, dlatego w zastępstwie już pojawia się przy schodkach pani Jolanta Gołębiewska. Witamy panią bardzo serdecznie. Wszystko, co przeczytam, proszę przekazać pani Izabeli. Nagroda przyznana została w szczególności za wieloletnią pracę w stowarzyszeniu ukierunkowaną na wsparcie osób starszych, chorych czy z niepełnosprawnościami, realizację licznych projektów takich jak ograniczenie skutków niepełnosprawności, aktywność zawodowa osób wykluczonych społecznie, Centrum Wsparcia Środowiskowego, Opieka Wytchnieniowa, utworzenie podblogu niepublicznego zakładu usług pielęgniarskich w domu chorego ośrodka szkoleniowego aktywizacji zawodowej oraz środowiskowego domu samopomocy. Przypominam to wszystko za sprawą pani Izabeli Babrej. Jeszcze raz wielkie brawa. Czas na kolejną nagrodę indywidualną. Na wniosek wójta gminy Srokowo otrzymuje ją dyrektorka Centrum Usług Społecznych w Srokowie pani Grażyna Jolanta Mieni. Nagroda przyznana została w szczególności za Wieloletnie liczne działania na rzecz mieszkańców Srokowa, w tym m.in. utworzenie klubu integracji społecznej, organizowanie gminnych i rodziny. Szczególną dbałość o partnerską współpracę z administracją publiczną, organizacjami pozarządowymi, placówkami oświatowymi i wieloma innymi instytucjami zaangażowanymi w kierowanie, kreowanie, przepraszam, lokalnej polityki społecznej, przekształcenie Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Centrum Usług Społecznych w Srokowie. Wielkie brawa. Panie Grażyna Jolanta Pabienki. No, i jesteśmy przy trzecim punkcie. Kolejna nagroda indywidualna. Na wniosek starost starosty Działudowskiego otrzymuje kierownik do spraw nadzoru pedagogicznego w placówkach oświatowych prowadzonych przez Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną w koło w Działdowie pan Roman Jankowski. Pan Roman jest rodzynkiem pośród już zdradzeń. Nagroda przyznana została w szczególności za zainicjowanie i z sukcesem realizowane projekty 28 Marzeń Niepełnosprawni w Drodze na Szczyt oraz 28 Marzeń Niepełnosprawni w Drodze na HELL, dzięki którym 16 śmiałków, czyli 9 wychowanków i 7 opiekunów, którzy na co dzień funkcjonują w ośrodku rehabilitacyjno-edukacyjno-wychowawczym w Działdowie Zdobyło koronę gór polskich, a dzisiaj nagroda dla pana. Roman Jankowski. Kusi mnie, żeby dopytać, czy pan też zdobywał. Tak, tak dobrze. No to dzisiaj kolejna korona dla pana w takim razie. Kolejna nagroda indywidualna. Na wniosek dyrektorki Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Olsztynie. Otrzymuje koordynatorka zespołu pomocy środowiskowej nr 4 przy miejskim ośrodku pomocy społecznej w Olsztynie pani Daria Kajda. Nagroda przyznana została w szczególności za wieloletnią działalność zawodową i społeczną ukierunkowaną na usamodzielnienie osób i rodzin korzystających z pomocy społecznej, umiejętność efektywnej współpracy z licznymi instytucjami i organizacjami pozarządowymi, zaangażowanie w pomoc niesioną obywatelom Ukrainy. Pani Daria Kajda. Jeśli dobrze liczę cztery osoby na scenie. To jeszcze, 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 jeszcze indywidualne nagrody. Nagroda indywidualna na wniosek dyrektorki Środowiskowego Domu Samopomocy w Bartoszycach. Otrzymuje terapeutka w środowiskowym Domu Samopomocy w Bartoszycach pani Bożena Mularczyk. Nagroda przyznana została w szczególności za wieloletnią działalność na rzecz mieszkańców Środowiskowego Domu Samopomocy ukierunkowaną na rozwijanie i wzmacnianie aktywności i samodzielności osób z niepełnosprawnościami, w tym udział w organizacji corocznych spotkań artystycznych osób niesamodzielnych. Zaangażowanie w projekty realizowane przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Bartoszycach to jest twoja szansa, aktywizacja osób Zagrożonych wykluczeniem społecznym z wykorzystaniem instrumentów aktywnej integracji. Projekt Bliscy nie krzywdzą, Bliscy kochają oraz bądź aktywny rozwój usług społecznych szansą na aktywne uczestnictwo w życiu społeczności lokalnej. Bożena Mularczyk. No i muszę to powiedzieć ostatnia indywidualna nagroda. Podejrzewam, że pan warszawę chciał więcej ich przyznać, no ale. Nagroda indywidualna na wniosek zastępcy burmistrza miasta Kętrzyn otrzymuje kierowniczka Centrum Opiekulczo-Mieszkalnego Kętrzyńskiego Domu Wsparcia, pani Marzenna Bogusława Utko. Nagroda przyznana została w szczególności za zaangażowanie w powstanie Centrum Wolontariatu przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej oraz opracowanie koncepcji funkcjonowania Centrum Opiekuńczo-mieszkalnego Kętrzymskiego domu wsparcia, realizację licznych projektów i programów pomocowych, to jest rozwój usług społecznych w mieście Kętrzym, opieka wytchnieniowa, pomagamy Ukrainie, kampania Biała Wstążka, Wspieraj Seniora oraz usługi opiekuńcza w formie teleopieki zaangażowanie w organizację akcji Barmińsko-Mazurskie Dni Rodziny, Bezpieczny Senior, Konkurs Ośmiu Wspaniałych i Marsz Przeciw Przemocy. Pani Marzenna Bogusława Utko. A teraz proszę o zabranie głosu, proszę Państwa. To jest ten czas, jeżeli ktoś z Państwa ma ochotę powiedzieć coś, to zapraszam. Bardzo proszę. Tak, tak, do mikrofonu bardzo proszę. Zapraszam. Panie Marszałku, Pani Marszałek, proszę Państwa, e, zgodziłam się, chciałam zabrać głos, e, a tak naprawdę e, dzisiaj jechałam, e, bałam się, że nie będę mogła nic powiedzieć ze wzruszenia. Bardzo dziękuję za tego różnienie, za tą nagrodę. Niezmiernie jest mi miło i jestem bardzo wzruszona, ale ta nagroda, tę nagrodę chcę dedykować mojemu zespołowi, ponieważ żeby nie oni, to pewno tego byśmy nie osiągnęli wspólnie. Stworzyliśmy Centrum Usług Społecznych, ale to razem, to nie ja, nie ja. Jestem liderem, ale pracowaliśmy razem i ciężko pracowaliśmy. Myśmy też się bali, ale dzisiaj już się nie boimy. Także wszystkiego dobrego w życiu osobistym, jak też i w życiu zawodowym. Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję bardzo. Pani Panie Marszałku, jeszcze chwilkę, bo jeszcze dwie osoby chciałyby. Dwie osoby. Tak, jeszcze chciałyby coś dodać do. Tak, bardzo proszę. Dzień dobry Państwu, Pani Marszałku, Pani Marszałek. Ja bardzo dziękuję za. Za to, żeście zauważyli moje działania i za dzisiejszą nagrodę. Bardzo serdecznie dziękuję, ale tą chwilę, którą, jak jestem tutaj stoję, bardzo chcę zarytykować również dla osób, które mnie nominowały do tej nagrody, dla osób, które mnie codziennie wspierają i dobrym słowem i e, taką obecnością, chociażby nawet to, że dzisiaj są razem ze mną, dziękuję z okazji, że zbliża się Dzień pracownika socjalnego, dzień pracownika wszystkich służb społecznych. Składam na państwa ręce gorące życzenia, życzę wam abyście każdego dnia spotykali się z życzliwością ludzką, z życzliwością swoich pracowników, swoich podopiecznych, żeby każdego dnia kościł na waszych ust ustach uśmiech i żeby na każdym kroku byliście docenieni i wspierani przez Was, waszych młodarzy. Wszystkiego dobrego i dziękuję. dziękuję dobra, dobra. Teraz poproszę mojej rodzynka, jedynego pana, proszę bardzo, Pan Roman Kopski. Siłą mięśni, panie Romanie. O, tak jak z wszystkimi projektami, które panią realizuje. Szanowny panie marszałku, pani marszałek, szanowni państwo, czuję się ogromnie mnie zaszczycony i wzruszony głos mi się zaczyna łamać, z powodu po pierwsze tej niecodziennej nagrody, bo niecodziennie utrzymuje się taką nagrodę z marszałka i z powodu tego, że stoję przed tak zacnym gronem osób, które są dla drugiego człowieka, dla których bycie dla drugiego człowieka, bycie przy drugim człowieku jest taką życiową misją, którą pewnie. Warto mieć cel i warto na niego spojrzeć spokojnie i dobrać jak najlepszą drogę dojścia do celu. Jeszcze raz wszystkiego dobrego wszystkim nagrodzonym, wyróżnionym i tym, których tutaj nie ma. Panu również dziękujemy bardzo. A fotografów podpytam, gdzie najlepiej stanąć? Na środku. Tutaj na środku, prawda? Chodźmy na środek, odważnie. Zdobywajmy ten szczyt. Na sam środek, proszę bardzo. Ja myślę, że kolejny pro, projekt Pana Rowana powinien być projektem dzielenia się tym, co przeżył w czasie tych dwóch ostatnich projektów z państwem, czy w miejscach różnych, bo jest to na pewno ciekawe i warte tego. Myślę, że pan jest na to gotowy, jak widzę. Tak jest. Także zachęcam do tego. Tu już słyszę tak uchem jednym, że nabowy do napisania książki. Także można, można pewnie spełnić te wszystkie życzenia. Jeszcze raz wielkie brawa dla wszystkich nagrodzonych. Wszystka wspaniały. Dziękujemy pięknie. Dziękujemy, że jesteście. Szanowni Państwo, a teraz czas na wyróżnienia indywidualne. Wyróżnienie Marszałka Województwa Warmińsko-Mazurskiego za wybitne osiągnięcia w dziedzinie pomocy i integracji społecznej otrzymują organizatorka społeczności lokalnej w Centrum Usług Społecznych w Górowie i Ławeckim pani Anna Kuzyk. Starsza pracownika, pracownica socjalna w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Dobrym Mieście, pani Dorota Perduta. Ewidentnie przyjechała pani ze wsparciem. I dyrektorka Domu Pomocy Społecznej w Szczytnie z Filią w Spychowie, pani Dorota Sędzińska-Brudziak. Zapraszamy na scenę. Urozumiane panie. Pani Anna Kuzik ze względu na obowiązki nie mogła tu dzisiaj z nami być. Poprosimy o fanfare. Marszałek Województwa Warmińsko-Mazurskiego wyróżnił państwa w szczególności za całość pracy zawodowej w obszarze pomocy społecznej, działalność na rzecz osób potrzebujących, aktywizację lokalnych środowisk, twórcze podejście do rozwiązywania lokalnych problemów społecznych oraz zaangażowanie w budowanie nowoczesnej pomocy społecznej. A teraz wspólne zdjęcie poproszę Pani Marszałku, Pani Marszałki. No trzymajcie to teraz, jak tak się rozklaskaliście, bardzo proszę. O. A nikt nie krzyczy marszałek, no nie wiem. To... <laughs> dziękujemy pięknie, dziękujemy pięknie. Panią Marszałek, Panią Marszałkę proszę o pozostanie. Drodzy zebrani, teraz prosimy Pana Marszałka i Panią Marszałek o wręczenie nagród zespołowych, jakże ważnych. Zespół to duży potencjał. I tak, nagrodę zespołową Marszałka Województwa Warmińsko-Mazurskiego za wybitne osiągnięcia w dziedzinie pomocy i integracji społecznej na wniosek Wójta Gminy PURDA otrzymuje Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w PURDZIE. Zapraszamy przedstawicieli. Nagroda przyznana została w szczególności za wyjątkowe zaangażowanie w profesjonalizm oraz nowatorskie podejście do realizowanych zadań, realizację licznych projektów i programów takich jak usługi społeczne dla rodziny, w drodze do aktywności, gminne dni rodziny, opieka wyodrębnieniowa, wspieraj seniora oraz rozwój rodzinnych domów pomocy oraz prowadzenie klubów seniora w Patrykach i Nowej Kaletce, realizowane przedsięwzięcia, inicjatywy jak senior rada, Seniorada Gminy Purda, coroczne wigilie dla osób starszych i samotnych, świąteczne zbiórki żywności. Bardzo proszę. Nagroda zespołowa. Na czyje ręce. Kwiaty wręczone, Ktoś z Państwa zabierze głos? Ty, bardzo proszę. Nie, żebym, e, e, Panie Romanie, żebym coś e, miał do Pana by powiedzieć, ale jeśli mogę, to troszkę krócej. Troszkę krócej. Czyli krócej jak Pan Roman. Tutaj, tutaj e, Pana koleżanki mówią, że to jest niemożliwe. Jest możliwe oczywiście, proszę Państwa. E, panie Marszałku, Pani Marszałek, Szanowni Państwo, e, Chciałbym serdecznie bardzo podziękować w imieniu pracowników Gminnego Środka Pomocy Społecznej za tą nagrodę, którą w tym roku otrzymaliśmy, za wybitne osiągnięcia w dziedzinie pomocy, społecznej integracji społecznej z, rok, z rąk pana Marszałka, za pracę, którą wykonujemy codziennie na rzecz naszych mieszkańców gminy Burda. Pozwoliłem sobie dzisiaj przywieść reprezentację naszego środka. Nie są to wszyscy, jak widzicie, proszę Państwa, tam ładnie w naszych koszulkach filmowych stoimy i to też nie są wszyscy nasi pracownicy. Ze mną dzisiaj jest pani Magda, pani Aneta, jeszcze jedna pani Aneta i pani Kamila. Życzę wam byście mieli cały czas tą energię do tej pracy, dużo cierpliwości, wytrwałości, bo od was zależy często nie, nie bójmy się nawet tego określić życie wielu mieszkańców województwa warmińsko-mazurskiego. Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję. Będzie wspólne zdjęcie wszystkich, a Państwa poproszę po, o pozostanie, dobrze? Po, pozostanie tutaj. Kolejna nagroda zespołowa przed nami. Ale najpierw zdjęcie. Oczywiście określone Państwa oklaskami. I Państwa poproszę o pozostanie, żeby się później właśnie jako ta wielka rodzina, wszystkie zespoły, żeby wspólnie mogły zrobić sobie zdjęcie. Kolejna nagroda. Na wniosek kierowniczki Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Dobrym Mieście otrzymuje Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Dobrym Mieście. Nagroda przyznana została w szczególności za bogatą ofertę, jaką dysponuje ośrodek, w ramach którego funkcjonuje m.in. Dzielny dom senior, plus świetlica opiekuńczo-pochowawcza oraz ośrodek profilaktyki i pomocy w rodzinie. Aktywność w realizacji wielu programów i projektów to jest pomocy do kariery, przeciwdziałanie COVID-19 w gminie Dobre Miasto, wspieranie seniora, opieka wytchnieniowa oraz asystent osobisty osoby niepełnosprawnej. Realizowane przedsięwzięcia, inicjatywy takie jak kampania Biała Wstążka, Dzień Krzyźwości, Warmińsko-Mazurskie Dni Rodziny, Szlachetna Paczka, Zbiórki Żywnościowe, Pomoc Obywatelom Ukrainy. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Dobrym Mieście. Witamy! Uśmiechnięci, radośni, jakże może być inaczej, w końcu dobre miasto. Kto będzie tym odważnym? Myślałem, że mężczyzna, to on był brutalniejszy w skracaniu, ale Pani... Szanowni Państwo, dlatego, że o pomocy mogę mówić długo i dużo, ja dzisiaj się przygotowałam i skróciłam swoje myśli, tak więc postaram się dostosować. Ale tam są tylko punkty, o których Pani powie, tak? W pierwszej kolejności chciałabym serdecznie podziękować Panu Marszałkowi, Pani Marszałek, zespołowi opiniującemu, którzy docenili pracę naszego zespołu. Jest to dla nas wielka nagroda i zaszczyt. Tym bardziej, że w przyszłym roku obchodzimy 30-lecie utworzenia Miejskiego Środka w Dobrym mieście. Z tego miejsca gratuluję wszystkim nagrodzonym, wszystkim wyróżnionym, zwłaszcza pani Dorocie Perducie, z naszego zespołu. Życzę Państwu zdrowia, sukcesów, cierpliwości, wytrwałości w realizowaniu tej ważnej misji. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pan Burmistrz Zdrowego Miasta powiedział, ja cierpliwy, ja? Proszę Państwa, pracownik socjalny zauważy to, czego sami w sobie nie widzimy. Naprawdę, także pracownicy to widzą, Panie Burmistrzu, w Panu. Te Pana cierpliwość. Gratulujemy jeszcze raz, wielkimi brawami. Pozostańcie z nami na scenie, bardzo proszę. Kolejna. Nagroda zespołowa, kolejna nagroda zespołowa na wniosek burmistrza Nowego Miasta Lubawskiego otrzymuje Uniwersytet III wieku w Nowym Mieście Lubawskim. Nagroda przyznana została w szczególności za liczne działania na rzecz rozwoju edukacji i aktywizacji seniorów, takich jak wykłady, seminaria, konferencje naukowe, które przyczyniają się do utrzymania i wzmocnienia sprawności intelektualnej osób starszych, poprawę sprawności fizycznej oraz aktywizację społeczną seniorów poprzez zaangażowanie w realizację projektów, organizowanie zajęć z zakresu kultury fizycznej, wycieczek turystyczno-krajoznawczych, czy też turnusów rehabilitacyjno-sanatoryjnych. Wielkie brawa. Skromnie. Skromnie, ale jak znam życie seniorów jest bardzo wielu i pewnie całą scenę by tutaj, na całej scenie mogliby tu z nami być. Prosimy zdjęcie. Proszę zostać, tak? Proszę bardzo na środek na Na środek. I za chwilę zrobimy wspólnie. Na środek, na środek. Zapraszamy tutaj. Ja pokażę. Zapraszam tutaj. Tak, zapraszam. Tak. A Państwo już po malutku zapraszam i zachęcam do tego, żeby, jak skończą Państwo robić zdjęcie, żeby się tak przenieść i wspólnie razem wszystkie zespoły, wszystkie trzy nagrodzone zespoły do jednego wspólnego zdjęcia. Proszę jeszcze pozostać. Panie Marszałku, wspólne zdjęcie, wspólne zdjęcie. Proszę, chodźcie, chodźcie, wszyscy razem, tak. Ale będzie jeszcze A, dobrze, przepraszam. Dzień Pisałem dobry Państwu. Ja w imieniu stowarzyszenia Uniwersytet III wieku w Nowym Mieście Lubawskim, gdzie mam zacząć być prezesem, dziękuję bardzo serdecznie za to wielkie wyróżnienie. Jesteście drodzy Państwo czasami aż naprawdę trudno uwierzyć, ile siły drzemie i energii w seniorach. Co potrafią zrobić i jak się zaangażować. Ja dzisiaj wszystkim seniorom, studentom naszego stowarzyszenia, dziękuję bardzo serdecznie za wielkie zaangażowanie, za to, że współpracują, pomagają i przede wszystkim za to, moi kochani, że jesteśmy zauważani i doceniani. I to, co robimy, ma sens. To jest dla nas bardzo duże wyróżnienie. Nie byłoby tego, gdyby nie dostrzegało nas środowisko lokalne. Dziękuję w imieniu wszystkich studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku za to, że jesteśmy, pomagamy i co? Będziemy dalej służyć pomocą seniorom i wszystkim. Dziękuję serdecznie. Chciałam jeszcze złożyć bardzo serdeczne życzenia pracownikom socjalnym, ale także niedawno było święto nasze, dzień seniora. Jeżeli ktoś z Państwa jest dzisiaj już seniorem, to składam serdeczne życzenia. Życzę dużo, dużo zdrowia i co i realizacji marzeń, bo wierzcie mi, życie zaczyna się po 60. Pozdrawiam serdecznie. Dziękujemy pięknie, zapraszamy do wspólnego zdjęcia. Dziękujemy Pani za te słowa, bo przecież wszyscy będziemy seniorami. No. Prawda, której nie muszę odkrywać. Proszę bardzo. Jeżeli ktoś nie widzi fotografa, to znaczy, że fotograf nie widzi tej osoby. To jest taka ważna zasada dla państwa. Uśmiechnijcie się. O, panie marszałku, pan też się uśmiechnie. No dobrze, jest cudownie. Chciałoby się Was, tu jeszcze potrzymać dłużej. Wielkie brawa. coś będzie się działo takiego, gdzie będzie potrzebna moc i siła, to na pewno te trzy zespoły należy od razu wypożyczyć do działania. Panie Marszałku, poproszę o pozostanie na scenie. Za to bardzo dziękuję Pani Marszałek Jolant Kotrowskiej. Dziękuję bardzo Pani Jolanto. A teraz kolejny punkt dzisiejszej dali wręczenie dyplomów uzyskania pierwszego stopnia specjalizacji w zawodzie pracownik socjalny. Na scenę zapraszam Panią Profesor Ewę Kantowicz, Przewodniczącą Regionalnej Komisji Egzaminacyjnej do spraw stopni specjalizacji zawodowej pracowników socjalnych województwa pałyńsko-mazurskiego. Serdecznie zapraszam Pani Profesor. Proszę o wielkie brawa. Szanowni Państwo, witam wszystkich. Dzień dobry, Panie Profesorze, witamy. Szanowni Państwo, w dniach 8-9 listopada 2022 roku przed Regionalną Komisją Egzaminacyjną ds. Stopni Specjalizacji Zawodowej Pracowników Socjalnych Województwa Bałownictwa Mazurskiego, działającą przy Regionalnym Ośrodku Polityki Społecznej, odbył się egzamin w zakresie pierwszego stopnia specjalizacji w zawodzie pracownik socjalny. Do egzaminu przystąpiło 36 osób z całej Polski, w tym 3 osoby z województwa warmińsko-mazurskiego. Podnoszenie kwalifikacji zawodowych jest niezwykle ważne w procesie profesjonalizacji kadry pomocy i integracji społecznej. Zdecydowanie podnosi jakość wykonywanej pracy, a w ślad za tym zwiększa skuteczność świadczonego wsparcia i wzmacnia zaufanie społeczne do zawodów pomocowych. Jest nam niezmiernie miło, że akurat dziś, w trakcie uroczystości z okazji Święta Pracowników Socjalnych, możemy wręczyć dyplomy trzem paniom, które uzyskały pierwszy stopień specjalizacji w tym zawodzie. Na scenę zapraszamy panią Annę Dziczek z Centrum Usług Społecznych w Elblągu. Panią Monikę Górską z Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Białej Piskiej. Panią Małgorzatę Regińską-Filipczyk ze Środowiskowego Domu Samopomocy w Reszlu. Pani profesor, proszę czynić swoją powinność dyplomy Jeżeli pani profesor była przewodniczącą, proszę państwa, to na pewno egzamin przebiegał w bardzo dobrej atmosferze. Pierwszy stopień specjalizacji w zawodzie, pracownik socjalny, pani profesor. Dzień dobry Państwu. Mam ogromną przyjemność po raz kolejny uczestniczyć w tej uroczystości, dlatego też z okazji Dnia Pracownika Socjalnego chciałabym w swoim imieniu także pogratulować wszystkim pracownikom socjalnym za ich trudną, ale jednocześnie myślę dającą dużo takiej satysfakcji osobistej pracy. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz, raz. dziękuję. Mówiła do Państwa przewodnicząca Regionalnej Komisji Egzaminacyjnej Pani Profesor Ewa Kantowicz. Dziękujemy. A teraz wspólne zdjęcie. Proszę bardzo. Pewnie już wykonaliście ich kilka, ale bez Pani Profesor, więc... Taka... Panie Marszałku, ze smutkiem muszę powiedzieć, że to Koniec obowiązków. Znaczy yy, marszałkowskich nie, tylko tych tu na scenie, rzecz jasna.